Siema. Z tej strony Krystian, witam was ponownie. Zobaczcie, jakie cacko zakupiłem. Kupiłem sobie pada od Xboxa pod komputer, żeby można było nawalać całe nocki z kolegami. Kupiłem również też parę gier, które wam pokażę po rozpakowaniu mojego pada. No i co mamy w pudełku? W pudełku znajduje się płytka Microsofta. Na tej płytce są sterowniki do właśnie pada. No żeby on jakoś sobie tam działał, nie? No i co? Otwieramy pudło. Zdejmujemy tą folijkę. No i co? Z samego pada mamy o tutaj. O. Tutaj, czekajcie, już wam otwieram. O, dobra, poszło. Tutaj jest wejście na baterię. O, sprężynki. Ale fajnie się odbijają. No, fajna sprawa. Co my tu mamy napisane? O, jakieś tam gówno, jak zwykle w takich rzeczach. Dobra, dalej mamy przelotóweczkę, jak znacie z moich innych unboxingów. Ja to nazywam przelotóweczką. Oczywiście to jest no taka przelotka pod komputer, też od Microsofta, pod USB, żeby pad miał połączenie z komputerem. Mogłem wziąć pada od Xboxa swojego, ale nie chciałem tego. Mogłem dokupić sobie to i wziąć pada od Xboxa, ale zdecydowałem, że kupię sobie osobnego pada do komputera, a tamte niech se leżą na inne okazje. No i więc tak, mamy, o, tutaj jest logo Microsofta. Tu jest fajna taka, że nie jeździ ta przelotóweczka. No. Więc tyle z tego. W zestawie oczywiście dostajemy dwie baterie Duracellki. Oryginalne. Szwedzkie. <laughs> Dobra. Koniec tych żartów. 1 i V, 5. A więc baterie. No i jak to każdy Polak, sterta gazet.
Co tu mamy? No, mamy tutaj pokazane, co powinno się w zestawie znajdywać. Ups, bateria jebła. Dobra. No i tutaj nam pokazują, gdzie to się wkłada, jak to się wkłada, co się z tego robi, co się potem dzieje, jakie są konsekwencje. Dobra, to nieważne. No i mamy parę tego gówna. Mamy w każdym języku. O, tutaj już są jakieś papierki do gwarancji. Tu też jakiś, nie wiem, sterta gruzu. Nie wiem, co to jest. Dobra. Pudełko opróżnione. Ups, można je wypierdolić. Dobra, dwie bateryjki są. I co? Jak ja to już zmontuję, to do was wrócę i pokażę, jak padzior działa. Więc zywy. A więc tak, jestem z powrotem. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że dokupiłem sobie baterię, energizerki. Muszę dokupić więcej, ponieważ zapowiada się miłe no-life'ienie z tylą ilością gier. Tutaj mamy FIFA 13, Battlefielda 3 Premium mam, Need for Speeda Most Wanted 2, edycję limitowaną i Dead Space'a 3. Co ja mogę wam jeszcze z gier powiedzieć? Teraz bardzo oczekuję przybycia do mnie SimCity i Tomb Raidera. Te dwie gry, jak do mnie przybędą, to nagram. Pokażę co i jak. No i myślę, że z gier to wszystko. No i co? Zmontujmy nasze cacko. Jak się okazało, chciałem wam pokazać, jak to się wkłada i co się z tego robi i co się potem dzieje. Tutaj mamy oto takie pudełeczko. Takie fajranckie. Z żapeczką. Dobra. I tutaj, jeśli widzicie, nie wiem, czy będzie widać. Tutaj jest plus, a tu jest minus. Jaki jest minus tego, jaki jest plus z tego? To z tego, że na baterii jest plus i minus. <laughs> Dobra, nieważne. A więc polega to na tym, że baterię na plusie wkładamy w ten sposób. Czekajcie. Nie mam jak tego uchwycić. Dobra, wsadziłem. Tym dzióbkiem ma być. A minusem mamy włożyć w tą stronę.
Kurwa. Czyli... Czekajcie. O. Czyli ma być tak. To ma być tak wsadzone. Plus ma być dzióbkiem, minus ma być dupką. O. I teraz całość wkładamy do padziora. Aż nam rąbnie ten zaczep. O. I teraz mamy zmontowanego całego pada. Tutaj wam pokażę jeszcze tą przelotkę. Ona się świeci, bo jest podłączona. I tak. Pada włączamy poprzez przytrzymanie. I on jest właśnie włączony. Jeśli teraz chcemy skonfigurować go z komputerem, przytrzymujemy ten guziczek i przytrzymujemy ten. A nie, sorry, sorry, sorry. Tutaj był gdzieś mały taki. O, tutaj jest. I ten guziczek przytrzymujemy. I wtedy pad się synchronizuje. I pad jest synchronizowany. Jeszcze wam pokażę ten guzik. Tutaj. Raz wystarczy. No i co ja mogę wam jeszcze o tym powiedzieć? Pad mi się bardzo podoba. Zaraz sobie zagram w FIFA. No i co? No i zapraszam do komentowania, subskrybowania mojego kanału, polubienia filmów, żeby inni mieli frajdę z tego, że mogą mnie obejrzeć. No i co? Instalujemy gierki i ciśniemy na padziorze. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.